W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Jeremiasza. Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie zamyślam co do was, wyrocznia Pana, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie swe modlitwy, a ja was wysłucham. Dobry Panie, składamy Ci dzięki za to, że opiekowałeś się nami w minionym tygodniu. Dziękujemy, że byłeś naszą siłą, nadzieją i największym źródłem miłości. Z Tobą zawsze możemy czuć się bezpieczni. Chcemy żyć przy Tobie do końca naszych dni. Boże, z pokorą prosimy o Twe błogosławieństwo na najbliższy tydzień. Błagamy, czuwaj przy nas, kieruj nas na właściwe życiowe drogi i sprawuj pieczę nad wszystkimi naszymi sprawami. Ojcze, Ty wiesz, co nosimy w sercach. Znasz nasze lęki i smutki oraz największe radości. Zawierzamy Tobie każdy nasz dzień i wszystkich, których kochamy, całą duszą ufając Twemu miłosierdziu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!